Witajcie, z tej strony Artasz, a to kolejny odcinek z The Sims 4 od Incela do Chada. W dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że ogarniemy w końcu sobie zaręczyny. Okej. Tylko, okej. Jurek już wrócił z roboty. Wszystko ładnie mamy porobione. Jak tam twoje... Okej. No to chyba można na randkę ją zaprosić. Tylko że to będzie podróż. A tutaj? Rozmawiaj z... Dziwne. Dobra. To my ją zaprosimy. I później będziemy... Okej. Wszystko ładnie. Na randkę poprosimy. Jak się zaręczymy, to wtedy poprosimy, żeby do nas tak jakby się wprowadziła. Okej, gdzie to możemy sobie na Kto tam mieszka? <laughs> Nawet nie pamiętam. <laughs> Okej, coś fajnego. Coś fajnego. Pomyślimy, coś fajnego. Tutaj za bardzo nic nie ma. Tutaj. Nie. Niby tutaj jest to TTT, ale to też TTT, tu. Mi się nie chce. Może po prostu z uwagi na kotki jakieś tutaj uda, to... Właśnie, dobre pytanie, gdzie by ją tak sobie na spokojnie zabrać? Ale chyba wybór padnie tutaj. Myk. Magia. I dzisiaj niestety znowu Sima nie będzie robionego, bo troszeczkę ostatnio jestem zabiegany. I mam nadzieję, że uda mi się zmontować ten filmik przed wyjściem moim. No cóż, no okej. Dla grupy. <laughs> Woda. Darmowa. Kusi.
W sumie coś takiego i bezalkoholowego, tak to myślę. <laughs> Dobre pytanie. Sok z lodem, o. Mam nadzieję, że to nie będzie sok z lodem. No w sumie w Grand Blue to była herbata. <laughs> Jak poczekajcie, jakie to były proporcje? 1/3 wody, 2/3 whisky, czy 2/3 wody, 1/3 whisky? I to była jakaś herbata, tylko jak ona się nazywała?
Zara.
To nawet nie pamiętam, ale sobie na spokojnie.
Wafika Bimo? Ah, Chilu.
Na spokojnie sobie interakcję tutaj wykonamy.
Hmm.
No dobra, tak.
Harfin. Benoit?
Tylko że właśnie ten twój smutek nam tutaj nie pasuje, Jureczku. Bardzo nam się nie pasuje.
Sul Sul.
To też... O kurde, to działa. <laughs>
Pimpini Umfra.
To będzie zbyt trudne do wykonania. Dobra. Pochwała ponura, jest filtruś. I zobaczymy, co to będzie.
Oh.
Okej, interakcje się wbijają. Dobrze, bardzo dobrze. Widać po tobie, Jurek, że ty za radosny nie jesteś. Też mnie zastanawia, czemu czuję się smutny, skoro to był zwykły klon, to co umarło. Okej, zajebiście.
Sul Sul.
No cóż, no to mamy czeski szach, ludzie.
Ooh. Oh.
Co my tutaj mamy?
Tribal Dormf. Awavine? Gana Shuna.
Okej, wiem, że tutaj zbyt wielu rzeczy nie mówią. Dobra, masażyk.
Malade.
To już powoli te smutki będą odchodzić i mam nadzieję, że inne
Yamasade.
emocje wejdą na prowadzenie.
Lanu. Bartem? Bluffada.
Okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Exenoy Zon.
Tu.
Susa. Waga Fruge. Warba Quest.
Tylko szkoda właśnie, że zbyt wiele rzeczy nie możemy tutaj zrobić.
Rainy. Maya Flu. Chinosa. Lampsif Zarde. Spabim Abala? Dibawit. Quofi. Imibi Sochim.
Ożywiona rozmowa. Miejmy nadzieję, że to szybciej minie.
Piguna.
Oh, Pimpini.
Okej. No niby interakcje zrobione, ale reszty to za bardzo nie uda nam się ogarnąć.
Thar.
W takim stanie, jak widzę tutaj.
Hashanisi. Mesplima. Goinjayabimo.
A co?
Wavu.
Może nam się uda coś ogarnąć jeszcze. Dobra, zapytaj o termin porodu. Pokaż zdjęcia. Co? Zaczyna rodzić?
Rapna Vimba.
Zapytaj o termin porodu. Ja myślałem, że ona naprawdę już taka przerażona była.
Wanafub. Sanush.
Okej, bardzo dobrze. Że się rozumiecie. Tu.
Gora! Gora!
Dobra, niech ona tam się wysiusia. No trochę simów przyszło. Nie powiem, że nie. Mamy tutaj jakieś znajome twarze? Raczej, o dziwo, nie ma tutaj znajomych twarzy. Dziwne. Myślałem, że nieco więcej tych simów zrobiłem.
Huh.
Ach, jak romantycznie. Tego jeszcze chyba ona zaraz popuści. Popuściła. Oj, Jureczku, Jureczku, nieładnie.
Yano Freen!
Bardzo nieładnie. Żeby tak kobietę w ciąży męczyć. Co my tutaj mamy? Głębokie więzi. Okej. Teraz powinno być jakoś tak dziwnie. Okej. Pobudzone jesteśmy. I czułość. Okaż czułość. Dawaj, Jureczku, wierzę w ciebie.
Yamo? Oh.
Póki jeszcze to działa. Pocałuj.
Fabane. Verbi Ibsa Bibdo.
Nieprzemijalna miłość. Okej.
Mm.
Pocałuj. Obejmij, tak, tak, bardzo dobrze.
Fanuza.
Już trochę zmęczony jesteś, widzę to. Ale
Sensibi Kiniku.
niby byłoby można się próbować oświadczyć, ale w takim stanie to...
Shamagra. Sablurf Baroda. Bruhana. Pashushi Wesabi.
W takim stanie to nie bardzo.
Sambisi.
Ale no to... Nie bardzo, no to spróbujemy.
Unshibi.
Jak nie bardzo, to jeszcze lepiej.
Ooh. Kimusbe. Serba Yume? Huh?
Okej.
Yibs! <laughs> Yibs! Oh, Shapim.
Mamy to. No może trochę brudna, ale...
Oh. Oh.
No cóż, zdarza się.
Elaine Justin?
Okej, oświadczeni.
Oh.
Zaręczeni. Jeszcze jedna randka czułości. Tutaj... Mogę ciebie poprosić o wprowadzenie się?
Peppa Moy Zerxel? <laughs> Pilpin.
Okej, bardzo dobrze, że się zaręczyliście i tak dalej.
Nibahana?
Yips?
Pempini.
Oh. Oh, Mo.
Aww.
Aktywności.
From Sebo.
Shona.
Oh, lucky.
Dobra, to łączenie do rodziny.
Oh, Descoofa. Oh.
Ona trochę wygląda, jakby już chciała rodzić, ale to...
Green.
Co? Ale ile ona ma kociaków? Jaka z niej kociara. Tak, tak? Te kotki same nie mogą zostać. Hej, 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 hej. Nieźle wzięliśmy ze sobą, no, sporo rzeczy. Nie, nie będziemy tej pracy parceli sprzedawać. Okej.
<laughs> Judge Pivna.
No cóż, mamy jeszcze więcej pieniędzy.
So.
Ulak Shusha.
Oh, Iklavo.
<laughs> Yumple.
A ty masz do pracy.
Yapsa Sune.
Jeszcze, co tutaj mamy?
Whip nows.
A, jeszcze jest poród. Jej.
Weezo Stayib.
Nagar.
Jakby to powiedzieć... Dołącz. Jureczku, no. Jednak ta randka ciekawie się rozwinęła. Nagle poród i te sprawy to jednak rzadko kiedy się takie scenariusze się zgadzają. Okej. Mnie ciekawi, jak już to dziecko będzie wyglądało. Ja wiem, że jeszcze będzie... Kotki. Ale kotki przeleciały. <laughs> Kiedy wymiotuje. No bo to senior.
Pinkubu Koiba.
A ty kim ty tam jesteś? Kociaku. Dorosły. A ty? Ja myślałem, że ten kot już zdechł.
Mhm. No, ciekawe. Że dowiedziała się, że on pracuje jako lekarz, skoro on ją operuje. <laughs> Raczej tutaj właśnie taką cesarkę robi, mi się wydaje. Ale to można i lepiej, bo mniej bólu jest. Okej, to dziewczynka. Paralitycy. Bo, o ile dobrze pamiętam, to taki Jureczek się nazywa. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No. No, wyszło, jak wyszło.
Yada Nubu.
Okej. To wszystko było losowane, pamiętajcie. Ja wiem, że było trzeba od matki wziąć nazwisko, ale praktycznie w kolejnym odcinku Katarina już będzie też już panią paralityk, więc no. Typu wyrzucaj tą roślinkę. A my sobie to budujemy. My chyba to w salon zamienimy. Bo to jednak, no jak już Jureczek się doczekał się rodziny, no to... No cóż, zdarza się. Trzeba kolejny pokoik zrobić. Taki większy w sumie. O tak. Czy na pewno taki? Nie, nieco mniejszy. Poczekajcie. Myk. Żeby łóżko się zmieściło i tak dalej. No dobra. I łóżeczko dla dzieciaka. A miałem ogarnąć jeszcze fundusze nasze. No dobra, musimy tak w 20 tysiącach się zmieścić. No okej. Okay. Jeszcze ze ścian trzeba sobie pozabierać. O tak zrobimy. Okej. Myk, myk, myk. Oczywiście lampę poprosimy. Nawet dwie lampy. Trochę oczy bolą, ale lecimy dalej. A mianowicie poprosimy łóżeczko. Takie dobre łóżko.
Sporo tańsze i dużo lepsze, jak tak patrzę. Na kolorystycznie możemy zmienić. Niech będzie takie. Tu. Nowy niemowląt. No myk. Później ta larwa przerodzi się w nieco większą larwę, więc jeszcze to sobie weźmiemy. Ogarnijmy jakoś jeszcze podłogę. A, to jeszcze całe jej wyposażenie przyszło z nami. Okej. Plakaty jeszcze tutaj damy. W sumie nie ma potrzeby dwa razy tego samego plakata dawać. Jakieś obrazy. Toaletę nawet mamy. Jejo. No jeszcze komputery przyniosła. Ale teraz najważniejsza rzecz. Miski dla kotów. Koty będą właśnie tutaj jadły. Więcej, więcej, więcej. Widziałem, że było więcej tych misek. No to gdzie one się podziały? Halo, miseczki, miseczki, miseczki. Tu. A tutaj są. Dobra, brawo. Co my tutaj jeszcze możemy dać? Kuwety. Koty oczywiście będą na górze się załatwiały. Kuweta, kuweta, kuweta. O, tutaj są. Dwie wystarczą raczej. Opla. Może bardziej o tak damy. O tak. Jeszcze trzecią damy. Bo to jednak trzy kotki są. Okej. Co jeszcze ciekawego możemy dać tutaj? A no tak. Umeblować to ogólnie. To znaczy wykończyć. No dobra, nie będzie takie drewno. Dajcie, dajcie. Jakieś fioletowe ściany. Pokażcie. No może być. Okej. Jak na razie.
Dobra, coś jeszcze tutaj poddajemy, żeby tak pusto nie było. Nie, że anime dziewczynkę z nami ze sobą przywiozła. Okej. Myk. Hopla. Nieco wyżej w sumie. Hopla. Jak to kobiety, to jeszcze jakiegoś kwiatuszka damy. O, w kociej tej doniczce, to jeszcze lepiej, to jeszcze lepiej, nie powiem, nie powiem. Wszystko o kotach. Jeszcze tutaj jakiś taki drapak damy, domeczek. Tu. Plakat. Okej. No chyba już wszystko, co byłoby trzeba, to mamy. Okej, tego na tamto nie walniemy. Dobra. To zrobimy coś takiego. Myk, myk, myk. Okej, idealnie. I raczej tyle nam wystarczy. Do szczęścia. Okej. Dobra. I już mamy naszą larwę małą. Karolinę. No trochę śmieszne. I mamy sporo kotów, więc to jednak miało co nam przynosić do pracy. <laughs> Okej. Lewo do niej, prawo do niego. Dobra, leć spać. Jureczku.
Saka Yalinim.
Shoib.
A ty czemu masz to?
Quib.
Ja to po zwierzaku? Tak, jakiś jej zwierzak zdechł jeszcze. Miał jeszcze więcej kotów. O ja cię. <laughs> A ty wiesz, kim jest twoje... No, rodzice to już wie, kim są. Okej. Mnie ciekawi najbardziej, jak będzie wyglądało to dziecko. I trzeba będzie jeszcze te pieniądze ogarnąć, żeby normalnie wyglądały. Nie tak dużo. Bo to od ilości to w głowie nam się poprzewraca. Jak to każdy wie. Okej. Ach.
Nowy domek. To znaczy nowy pokoik w piwnicy. Ale mnie zastanawia już ta psychika tego naszego dzieciaka. Jak to będzie. Okej. Przytul. I od razu zabierzemy my tą kołyskę. Okej. Ona ma jeszcze dużo wolnego. I możliwe, że oni już będą mogli rzucić to wszystko i zajmować się tylko kliniką. Bo twoje umiejętności są niezbyt rozwinięte. A twój wiek? A to jeszcze sporo do starości masz, kobieto. Ale tak się spieszyłem, żeby zrobić ci tego dziecka, to dziecko. To Jureczek za 5 dni ma urodziny.
<laughs> Grinoy Foibi. Arvini. Busharp Kumiao. Kiara Balansif.
Okej.
<sighs> Oh.
Powyrzucaj w końcu to. I opłać rachunki. Okej, mamy to. Dobra. A, jeszcze dzieciaka to nie możemy. Okej. Na podwórko. Ponieważ te drzwi nadal są zamknięte.
Yasina?
Okej, przytul.
Sus. Hagen.
Podrzucaj. Szybko zabieramy. I sprzedajemy. No nie, to jest przywiązane do dziecka.
Huh?
Aha, nadal nie możemy tego się pozbyć.
Za.
A wy słyszycie w ogóle?
Oh.
To z Simsów?
Oh, neat. Hmm.
No, coś tam słychać. Mam nadzieję, że za cicho nie będzie.
Benaya.
Rozmawiać, tu chaos, rozgubi winy, opieka nad dzieckiem.
No cóż, to trzeba to dziecko normalnie przenieść na dół. O tutaj. Apa. To się sprzeda. Okej, mamy to. Ona, Katarina, niestety nie ma żadnych powiązań rodzinnych. A Jureczek zaraz sobie wstanie. Albo jeszcze lepiej, na śpiącym Jureczku sobie zakończymy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!